Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem tribalgames i witam was w kolejnym odcinku z Euro Truck Simulator 2. Słuchajcie, jeśli chodzi o naszą rozgrywkę, planuję udać się do dealera ciężarówek, dlatego też może dzisiaj troszkę taka luźniejsza jazda, muszę się zorientować, Lizbona, tutaj musimy się kierować w tym kierunku, żebyśmy wiedzieli, gdzie musimy jechać. Orientacyjnie mamy tu Lizbonę i prawdopodobnie dealer ciężarówek właśnie jest w tym miejscu. Więc mamy tutaj do przejechania 142 km, jakieś 2 godzinki, czyli tak jak mówię, dzisiaj troszkę taki luźniejszy odcinek, czyli taka swobodna jazda. Ostatnio zdobyliśmy tutaj nową umiejętność, wykupiliśmy sobie, że tak powiem, jakby to powiedzieć, jakby to nazwać, wykupiliśmy sobie tutaj, krótko mówiąc, licencję na przewożenia pewnego rodzaju środki chemiczne, czy to gaz, czy to chemikalia. Dokładnie tutaj się nie orientowałem w tym temacie, ale no wiecie, o co chodzi.
Jedź bezpiecznie.
Nie pamiętam zresztą, czy to było tam chodziło o gaz, czy o płyny, czy o materiały wybuchowe. Materiały wybuchowe chyba nie, bo z materiałów wybuchowych to my raczej zrezygnowaliśmy.
Skręć w prawo.
Tak jest, nawigacja nas lubi tutaj często zaskakiwać.
Jedź prosto.
Na rondzie pierwszy zjazd.
Na rondzie zjedź pierwszym zjazdem.
Też tak zrobimy.
Zjedź z ronda.
Przy okazji odwiedzimy serwis, ale serwis dopiero odwiedzimy w momencie, gdy zakupimy sobie ciężarówkę. Bo jak wiecie, mamy tutaj naszą ciężarówkę uszkodzoną na 8%. Ja myślę, że to jest taki moment, żeby faktycznie już ją sobie naprawić, ponieważ im szybciej ją naprawimy,
Na rondzie zjedź drugim zjazdem. Zjedź z ronda. Trzymaj się lewej strony, a następnie skręć w lewo.
tak, wracając tutaj właśnie.
Skręć w lewo.
Chodzi mi o to, że im mniej procent mamy uszkodzeń, to chyba sobie lepiej szybciej naprawić. Wydaje mi się, że będzie wtedy mniejszy koszt po prostu tej usługi, aczkolwiek oczywiście mogę się mylić, bo to wszystko zależy, może zależeć od rodzaju uszkodzenia, co uszkodziliśmy i w jakim stopniu uszkodziliśmy, co jest zużyte, czy skrzynia biegów jest zużyta, czy opony są zużyte, czy silnik jest tutaj zużyty, to wszystko zapewne od tego zależy. No i tutaj sobie zmieniamy pas, przed nami 122 km jeszcze, no przewidywany czas godzina 2:30 było. O, tu jeszcze widzę jest boom, tu coś, a tu zatrzymanie jakieś. Słuchajcie, no zdarzenie,
Trzymaj się prawej strony.
A następnie zjedź w prawo.
Zdarzenia losowe. My tutaj tak naprawdę mało mamy tych zdarzeń losowych.
Zjedź w prawo.
Także co by tu powiedzieć wam, no mocniej ją uszkodzimy niż mamy uszkodzoną. Także co tutaj może?
Trzymaj się lewej strony.
9% jest, do 10 dojedziemy, do 10 dojedziemy, nie ma bata. Nie ma kurde bata, żebyśmy do 10 nie dojechali. Procent oczywiście może się też tak zdarzyć, ale miejmy nadzieję, że do tego <laughs> nie dojdzie. Tak, coś jestem rozkojarzony tą jazdą. Ok, 56 zł skasowano mnie za przejazd tego krótkiego odcineczka. 80 km godzinka i powinniśmy być na miejscu. Także to wszystko jeszcze jest przed nami w dużym stopniu. 50% 50 punktów, 50 punktów za przejechanie 100 km swobodnej jazdy. Czyli dostajemy tutaj punkty doświadczenia. Jeśli by ktoś chciał sobie na pusto pojeździć po Europie, to oczywiście jak najbardziej można powiedzieć, że jest to wskazane, ponieważ jednak no, zdobywamy te punkty doświadczenia. Bardzo zdobywamy te punkty doświadczenia. No i tak sobie myślę, że tutaj sobie co nieco mógłbym zmienić w ustawieniach, mianowicie chodzi mi o chociażby te zdarzenia losowe, bo fajnie faktycznie jak coś się dzieje tutaj takiego, że na bombach stoi policja, straż, gdzieś tam coś tam się po prostu dzieje, fajnie, fajnie, nie mówię, że nie. Ale jeśli chodzi o objazdy, to z objazdów bym całkowicie zrezygnował, bo nie chcemy,
Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo.
bo jednak nie chcemy gdzieś tutaj sobie nadrabiać kilometrów, no ale wiadomo, w prawdziwym życiu to by to tak wyglądało, jak wyglądało.
Zjedź w prawo.
Okej, tak jakby pasem awaryjnym z prawej strony ich bierzemy. To już jest ryzykowne, odbijamy się.
Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo.
Kuźwa, 10% <laughs> mówiłem, że do 10 dobijemy.
Zjedź w prawo.
No to kwestia naprawy to jest, że tylko będzie tego, czy będzie nas stać na tę naprawę.
Na rondzie zjedź pierwszym zjazdem. Trzymaj się prawej strony.
Tak jest.
Na rondzie zjedź pierwszym zjazdem.
Nawet to poszło.
Zjedź z ronda.
Skręć w lewo. Jesteś u celu.
11%? Kurde, 12, ja nie wierzę, no. Dobra, Skania, fajnie, jest dealer. Odkryliśmy ciężarówki, dobra, kupimy sobie tę ciężarówkę. No, troszkę mnie to zaskoczyło. Wow. Od soboty do poniedziałku, od 8 do 18. Ja pierdykam. No i co teraz? Fajnie byłoby sobie gdzieś tutaj tak naprawdę pauzę zrobić. Nie mamy tutaj nigdzie parkingu, żebyśmy mogli zaparkować. No i to jest takie trochę bolesne, bo nawet jeśli zgasimy sobie samochód, to i tak nie mamy gdzie tej pauzy kręcić. Kurde mać, no. No nie no, fajnie, że mamy dealera ciężarówek. Zobaczymy, jaki będzie koszt tutaj naprawy. Serwis 50 tysięcy, no dobra, skusiłem się na te 50 tysięcy, ponieważ to nie były jakieś kosmiczne kwoty. Także pod tym względem mogliśmy sobie naprawić. No, brakuje tego parkingu tutaj. A jeśli chodzi o parking, no to najbliższy jest, kurczę, tutaj. Tutaj jest najbliższy parking, także jeszcze kawał drogi przed nami. Właśnie, chyba pojedziemy na ten parking do roboty.
Do roboty.
35 km. No tak, jakbym wiedział, że faktycznie
Skręć w prawo.
już cofam. Jakbym faktycznie wiedział, że jest sklep zamknięty o drugiej w nocy, no ale cóż, no mogłem się po prostu tego nie spodziewać. Kto normalny, no nie pracuje o drugiej w nocy, tak? No właśnie. <laughs> Tylko ja jeżdżę.
Na rondzie zjedź drugim zjazdem.
No i też tak zrobimy. Kurczę, mocno szkoda.
Zjedź z ronda.
Powiem wam, że na pusto tak się łatwo nie kręci tą ciężarówką. Niby wszystko fajnie, ok, ale jednak trzeba tutaj troszkę się nakulać.
Na rondzie zjedź trzecim zjazdem. Trzymaj się prawej strony.
Trzymaj się prawej strony, trzymamy się.
Zjedź z ronda.
Co tu taki jest dzisiaj ruch? No kurka mać.
Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo. Zjedź w prawo.
Trzymaj się lewej strony.
Ok, 9 km. Kolejne 50 punktów doświadczenia za swobodną jazdę. I to jest ok.
Trzymaj się prawej strony.
Ok, to jest w porządku, bo jednak te punkty tutaj sobie otrzymujemy. Zobaczcie, jak jest ciężarówka pod obciążeniem, to się fajnie manewruje nią na takich zakrętach, ale na pusto przy tej prędkości jest nadsterowna.
Na rondzie zjedź
Ile uszkodzenia? 0%? Niemożliwe, kurde. Się sam zdziwiłem, że nie uszkodziliśmy <laughs> nawet ciężarówki.
zjedź z ronda. Przygotuj się do skrętu w prawo.
Tu pewnie będzie agencja pracy, skoro jest znak zapytania.
Skręć w prawo. Dotarłeś na miejsce. Do usłyszenia następnym razem.
Jasne, dzięki. Czyli co, mamy parking, tak? Gdzie ten parking jest dla mnie? Gdzieś, gdzie możemy tutaj sobie... O właśnie, <laughs> właśnie, gdzie jest parking, nie? Ja się okaże, że wjechaliśmy poza parking. Mhm. Tyle miejsca ja zaparkowałem w ostatnim punkcie, gdzie nie ma już parkingu. O, właśnie o tym mówiłem. Czyli co, gasimy silnik, tak? Gasimy silnik, krótka drzemka. Zrobiła nam się tutaj godzina 11, przychód 7000, przy okazji coś tutaj jeszcze zarobiliśmy, no to co, spłacono w sumie 46 tysięcy, czyli jeszcze straciliśmy. A propos właśnie naszej tutaj spłaty, bank, czy bank oferuje nam, ale ja myślę, że zbytnio tutaj nie będziemy brali znowu pożyczki, ponieważ mamy tutaj jeszcze do spłacenia pozostałe. Co więcej, moglibyśmy trochę ten kredycik sobie wyszczuplić, o to powiedzmy 357 tysięcy, ale no cóż, poprawka nogi, ale myślę, że nie będziemy tutaj zbytnio go wyszczuplać. Bilans konta, suma, no i tu była suma pożyczenia, no i praktycznie my tutaj już jesteśmy na etapie spłaty kredytu, czyli odsetki zostały spłacone. Zobaczcie, tutaj już mamy po 8 rat spłaconych, 8 z 70, 8 z 35, czyli praktycznie my dopiero tutaj jeden tydzień dosłownie w tej grze przejechaliśmy, odkąd wzięliśmy kredyt, bo tutaj ogólnie przejechaliśmy już znacznie więcej. Tu będzie agencja pracy, nie ma bata. Tak jest, jest agencja pracy, dobra. Jedziemy tak, <laughs> jedziemy z powrotem do salonu. Jedziemy z powrotem.
Znaleziono sygnał GPS. System gotowy do pracy.
Pięknie, jedziemy do salonu, jedziemy do dealera.
Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo.
Kurde, ten krzyż tutaj no jest potrzebny nam.
Na rondzie zjedź drugim zjazdem. Zjedź z ronda.
No dobra, czyli co, no wracamy się, tak, do naszego dealera ciężarówek. No i ja myślę, że tam tą ciężarówkę sobie mimo wszystko dzisiaj zakupimy. Także no warto będzie ją kupić, tak mi się bynajmniej wydaje. No na pewno będzie umieszczona w garażu w Barcelonie.
Trzymaj się lewej strony.
Okej, ponieważ to tam właśnie są trzy stanowiska wolne. No i praktycznie tam sobie postanowiliśmy tą ciężarówkę umieścić.
Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo.
No i dzięki temu też zatrudnimy sobie.
Zjedź w prawo.
O, kurde, buja strasznie, strasznie buja. Ale no niestety no, jedziemy bez naczepy. Może gdybyśmy mieli chociaż swoją naczepę za sobą, to ta jazda byłaby dużo wygodniejsza.
Trzymaj się lewej strony.
Ogólnie temat jest taki, żeby też zacząć jeździć tutaj z cysterną, o ile taką możliwość będę miał, ponieważ zakupiłem cysternę, ale ta cysterna teraz stoi na przykład, gdyż no, nie posiadamy tutaj tak naprawdę
Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo. Zjedź w prawo.
uprawnień do przewozu tych chemikaliów, które ona może przewozić.
Na rondzie zjedź pierwszym zjazdem. Trzymaj się prawej strony.
Ale aczkolwiek no teraz w poprzednim odcinku wyposażyliśmy się w nową umiejętność, w nowe papiery, więc myślę, że to już nam
Na rondzie zjedź pierwszym zjazdem. Zjedź z ronda. Skręć w lewo.
pozwoli właśnie prowadzić, czy też wozić taki towar.
Kolejna trasa za nami. Oby więcej takich.
Mamy skanię. Mamy skanię. Ok, zatrzymujemy się od 8 do 18, godziny otwarcia. Nie wierzę, od poniedziałku do soboty, ja cię kręcę, no, <laughs> a jest niedziela. No cóż, nic nie zdziałam w tej sytuacji. No dla mnie to jest trochę śmieszne, no ale dobra, no mój błąd, moje niedopatrzenie. No i co mogę teraz zrobić? No powiem wam tylko tyle, że tutaj no mam dwie firmy, tak? Mamy dwie firmy.
Kurde, no tak blisko, a tak daleko być, no to jest naprawdę <laughs> bardzo śmieszne. Ale mamy dwie firmy. No i no, moim zadaniem myślę, że będzie sobie poszukać tu jakiegoś towaru. Poszukamy tutaj sobie towaru w tych firmach do przewiezienia. No ale niestety no nie ma co tutaj się zbytnio łudzić, ponieważ kurde, no już nic nie zrobimy. <laughs> Nic nie zrobimy. Dobra, mamy tutaj dwa ładunki, 180, piękna kwota do centrum, tak? Salamanka. No proszę, no to tu pojedziemy, 29 ton ładunku. Ja myślę, że możemy się skusić na ten ładunek, pięknie. Zegarek mi tutaj się naładował. Na to czekaliśmy. No okej. Słuchajcie, no ja z tym ładunkiem raczej już w dzisiejszym odcinku nie pojadę. Na pewno tutaj sobie się podczepimy. No kurde, go wytargać pierw stamtąd trzeba. O, tak łatwo nie będzie. Dobra, postaram się go jeszcze tutaj dzisiaj wytargać. Tak jak mówiłem, łatwo nie będzie. Nie będzie to łatwe zadanie. O! Nie lubię na pusto jeździć, naprawdę. Sam ciągnikiem jazda to nie jest tak naprawdę jazda. No ale no cóż.
Do dzieła.
Dobra, śmigamy. Do dzieła, tak jest. Przed nami do przejechania jest praktycznie 389 km. No ale ten temat po prostu pozostawimy sobie tak naprawdę na następny odcinek. Z mojej strony będzie to dzisiaj wszystko. Jeżeli Wam się spodobał ten odcinek, choć nie zgodnie z planem to poszło tak, jakbym chciał, ale no coś jednak tutaj zrobiliśmy, naprawiliśmy sobie ciężarówkę. No cóż, mogliśmy już tutaj z towarem dawno jechać, gdyby się po prostu nie zagapił z datą, że jest po prostu dzisiaj niedziela. Ale no tak czasem bywa. Powiem tak, z mojej strony to będzie wszystko. Łapeczki w górę, komentarze i subskrypcje. My widzimy się oczywiście już niebawem w kolejnym odcinku. Cześć i czołem.